Weekend za pół ceny jest dobrze znany mieszkańcom Gdańska. To świetny czas, aby zrobić tournée po różnego rodzaju lokalach, a dla ich właścicieli to doskonała okazja do promocji restauracji czy innych obiektów usługowych. Po raz pierwszy do akcji, która odbędzie się w dniach 5 i 6 kwietnia, przystąpiło miasto Pruszcz Gdański.
Miasto Pruszcz Gdański już od dawna czekało na możliwość zrobienia weekendu za pół ceny. Planowaliśmy podobną imprezę od kilku lat. Wiedzieliśmy o tym, że będzie ona się cieszyć dużym powodzeniem, ponieważ rozmawialiśmy z lokalnymi biznesmenami, z naszymi restauratorami, którzy zawsze mówili, że warto coś takiego zrobić i zagrzewali nas do boju. Dlatego tym bardziej cieszy nas, że udało się zorganizować weekend za pół ceny w formie znacznie większej, bo w formie metropolitalnej. Dla ciała pod każdym względem, a także może i trochę dla ducha, no bo przecież będzie można zwiedzić chociażby w ramach weekendu za pół ceny Faktorię. Będzie co robić, serdecznie zapraszamy.
Razem z naszą kamerą odwiedziliśmy tych, którzy wzięli udział w akcji Weekend za pół ceny. Pierwsze kroki skierowaliśmy do hotelu Górski, aby sprawdzić ofertę, jaka będzie obowiązywała 5 i 6 kwietnia.
Zapraszamy wszystkich na weekend za pół ceny. Przystąpiliśmy do akcji promocyjnej Pruszcza Gdańskiego i okolic. W naszej ofercie znają Państwo weekend za pół ceny zarówno w hotelu od ceny weekendowych, czyli za pokój dwuosobowy ze śniadaniem cena wyjątkowa 85 zł. Również na karty zdań 50% zniżki wszystkie dania. Serdecznie zapraszamy.
Dla tych, którzy noc planują spędzić w domu, lecz porę obiadową niekoniecznie, restauracja Seven Sports przygotowała szereg dań, które na pewno zaspokoją kulinarne gusta największych smakoszy.
Podczas weekendu za pół ceny goście naszej restauracji będą mogli skosztować dań za pół ceny z całej karty, a także nowości, które przygotujemy specjalnie na tą okazję. Jednymi z naszych sztandarowych dań, które właśnie tego weekendu goście będą mogli spróbować, będzie na przykład stek z polędwicy wołowej podawany z gratinatti ziemniaczanymi i wieżyczką z warzyw, a także mozzarelli. Żeberka, własnoręcznie robione żeberka barbecue z frytkami i miksem sałat, a także robiony od ręki beef stroganoff z wołowiny z pieczarkami i czerwoną cebulą.
To nie jedyna restauracja, która przygotowała zniżki i specjalne oferty dla swoich gości. W restauracji U Jakuba również nie zabraknie smakowitych potraw.
5-6 kwietnia w naszej restauracji wszyscy, którzy będą chcieli skorzystać ze smaków naszej kuchni, będą mogli to zrobić za pół ceny.
Zapraszam serdecznie do Jakuba z dnia 5-6 kwietnia. Serwować będziemy dla Was specjały wysokiej klasy, takie jak golonki, golonka warzona w piwie za pół ceny, Sakiewka, kotlet schabowy, sakiewka, wrócę do sakiewki, dlatego że jest to takie danie, które u nas w ogromnej ilości schodzi. Jest to pierś z kurczaka gotowana, nadziewana pieczarkami, serem, podana w sosie aksamitnym, bazyliowym. Rewelacja, naprawdę goście do nas wracają i są zachwyceni. Oprócz tego będziemy mieli jeszcze oczywiście nasz staropolski tradycyjny żurek z białą kiełbasą podany i z jajeczkiem, podprawiany chrzanem. Będą lody, także wyśmienite menu, naprawdę zapraszam, będzie co kosztować.
Po wizycie u pruszczańskich restauratorów warto też zadbać o ciało pod innym kątem. Klub Fitness Fit Faktory zaprasza wszystkich chętnych do aktywnego spędzenia czasu w atrakcyjnej cenie.
Będzie można kupić karnet za połowę ceny na 4 wejścia. Będzie on przeceniony z 89 zł na 44,50. Innym karnetem będzie karnet lunchowy, taki między 11 a 15, również za 44,50. Oprócz tego będzie można sobie wejść za połowę ceny do nas do klubu. Jedno wejście będzie przecenione z 30 zł na 15 i pozostałe oferty to trening personalny, bardzo fajna oferta, trening przeceniony ze 100 zł na 50. Ostatnią usługą będzie analiza składu ciała, również za połowę ceny, czyli za 12,50. Taka analiza pokazuje nam, ile mamy tłuszczu w organizmie, mięśni, nasz wiek metaboliczny, otyłość brzuszną, także też fajnie sobie zrobić takie badania.
Weekend za pół ceny to nie tylko oferta kulinarna, ale i kulturalna, a także doskonały sposób do ożywienia turystycznego obszaru metropolitalnego. Polecamy również zobaczyć. Pruszczanie wydadzą 2 miliony złotych w ramach budżetu obywatelskiego, a także nowe miejsca rekreacji w Pruszczu Gdańskim. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocnatv i nie zapomnij subskrybować kanału.